Słuchajcie, jeśli nie macie konta w Betclic, możecie zagrać swój pierwszy kupon. Jeśli on nie wejdzie, macie zwrot kasy. Witajcie na kanale Typerskim. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, dawać łapki w górę, ponieważ to pomaga nam się rozwijać. Korzystamy z nowej promocji w Betclic i teraz tak. Jeśli założycie konto w tym polskim i legalnym bukmacherze z linku, który znajduje się w pierwszym komentarzu pod filmem i dodatkowo wpiszecie kod promocyjny obstawiamy 50, to możecie zagrać swój pierwszy kupon za maksymalnie 57 zł. Choćby taki sam kupon jak gram ja i jeśli nie trafimy, to wraca do nas 50 zł, które od razu możemy wypłacić. Promocja jest ograniczona czasowo, warto korzystać. Zainteresowanych odsyłam do linku, który znajduje się w komentarzu pod filmem, a jeśli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach. Zanim przejdziemy do naszej propozycji, mamy jeszcze szybki konkurs do wygrania codziennie 50 zł w Betclic. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, dać kciuk w górę pod filmem i w komentarzu podajcie dokładny wynik i minutę pierwszego gola w meczu między Barceloną i Valladolid. Później dopisujcie swój login z Betclic, typujemy do godziny 21, a bonusy przyznane będą w każdy poniedziałek. Gramy piłkarskiego dubla. W pierwszym mecz to starcie FC Basel z FC Vaduz i gramy tutaj zakład, w którym gospodarze nie przegrają i w meczu będą minimum 2 gole. FC Basel traci zaledwie 2 punkty do drugiego miejsca w lidze i mecz z przedostatnią drużyną w tabeli to idealny czas, aby znaleźć się na ligowym podium. Zwłaszcza że Basel radzi sobie całkiem nieźle na własnym stadionie, gdzie nie przegrali od 5 spotkań. Ostatnio pokonali Lucernę 4-1 i dziś liczymy na podobny przebieg spotkania. W drugim starciu gramy angielską Premier League. Naszym zdaniem Everton nie przegra z Crystal Palace, a w meczu będą minimum 2 gole. Goście mają spore kłopoty w obronie, gdyż nie zagrają Sakho, Tomkins i Klein. Everton z kolei nie ma żadnych kłopotów w ofensywie, gdzie każdy liczy z pewnością na kolejne trafienia Dominika Calvert-Lewina. Everton traci zaledwie 5 punktów do miejsca dającego Ligę Mistrzów i w przypadku wygranej z Crystal Palace oraz w jednym zaległym meczu jeszcze jest w stanie przeskoczyć całą stawkę i znaleźć się na czwartym miejscu w tabeli. Naszym zdaniem nie wypuszczą takiej szansy w meczu z Crystal Palace. Dzięki za to, że oglądaliście film. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał. Przypominam o dwóch rzeczach. Po pierwsze promocja w Betclic na założenie konta, a po drugie nasza grupa na Facebooku, do której możecie dołączyć. Link do niej znajdziecie w komentarzu pod filmem. Jeszcze raz dzięki za to, że oglądaliście i do zobaczenia.